Cześć, tu Ania po godzinach. Dzisiaj sobie zainstalujemy na wersję Minecraft jeden kropka piętnaście kropka jeden moda, który się nazywa Simple Storage Network i dodaje nam taki system, y, przechowywania itemów. No i co trzeba zrobić? Trzeba pobrać trzy pliki z internetu. Zatem wchodzimy sobie na taką stronę, do której link jest w opisie do filmiku i mamy tutaj do pobrania Forge'a. Pobieramy, y, ostatnią możliwą wersję do pobrania, dopóki przynajmniej nie ma wersji rekomendowanej. Jak będzie rek-, wersja rekomendowana, to wtedy pobieramy wersję rekomendowaną. Klikamy tutaj na installer i pobieramy installer, czyli tutaj stąd. Po czym przechodzimy na kolejną stronę, do której link jest w opisie do filmiku i tutaj mamy właśnie nasz mod Simple Storage Network, y, do pobrania. Zjeżdżamy sobie w dół, szukamy wersji Minecraft jeden piętnaście jeden i tutaj klikamy na tę strzałkę w dół i stąd pobieramy. Po czym przechodzimy na kolejną stronę i tutaj mamy Just Enough Items, czyli moda, który nam pokaże receptury z tego, y, z tego, y, moda Simple Storage. Y, zjeżdżamy w dół, poszukujemy wersji Minecraft jeden piętnaście jeden i tutaj klikamy na tę strzałkę w dół i stąd pobieramy. No i jak już mamy wszystkie trzy pliki pobrane, to możemy zainstalować. No i co robimy? Klikamy jednocześnie przycisk Windows i przycisk Run. Windows to jest ten, y, z okienkami w najniższej, w, w najniższym rzędzie klawiatury. Także, y, przycisk Windows i przycisk nie Run, tylko R jak robak. Y, i wtedy wyskakuje nam takie okienko Run, czyli uruchom. Sprawdzamy, czy mamy tutaj wpisane, jeżeli nie mamy, to wpisujemy procent app data procent i klikamy OK. I wtedy pojawia nam się folder roaming. W folderze roaming jest folder kropka minecraft. Wchodzimy do folderu kropka minecraft i wchodzimy do folderu versions. I w tym folderze versions sprawdzamy, czy mamy, y, folder jeden kropka piętnaście kropka jeden. Jeżeli mamy, to jest OK, a jeżeli nie mamy, to uruchamiamy, y, Minecraft chociaż raz na wersji Minecraft jeden piętnaście jeden i wtedy tutaj właśnie nam się stworzy, y, w tym folderze versions folder jeden piętnaście jeden. No i jak już go mamy, to możemy instalować. I instalujemy najpierw Forge'a, czyli klikamy dwa razy zwykłym lewym przyciskiem myszy na pobrany przez nas plik. Tada, tada. I proszę bardzo, tutaj nic nie zmieniamy i klikamy OK i nam się instaluje Forge. I czekamy, aż nam się zainstaluje, to też zależy, jak szybki macie internet i tak dalej. Także to chwilę trwa, także widzimy się, jak nam się to zainstaluje.
No i po jakimś czasie nam się ujawi takie, ujawi, pojawi takie okno Complete, z sukcesem zainstalowane, klikamy OK i faktycznie tutaj w folderze Versions stworzył nam się nowy folder jeden piętnaście jeden Forge. Klikamy tutaj, zamykamy to okno i uruchamiamy launcher. W launcherze tutaj sprawdzamy, czy jest wybrany Forge, właśnie ten, który zainstalowaliśmy. Jeżeli tutaj nie jest zainstalowany, wybrany Forge, to klikamy strzałeczkę i z dostępnych możliwości wybieramy Forge'a, klikając oczywiście na Forge'a. Po czym klikamy Play i czekamy, aż nam się to znowu zainstaluje i aż nam się pojawi okno startowe gry. No i mamy okno startowe gry, jest Forge zainstalowany. Tu gdy wejdziemy w zakładkę Mods, to mamy Forge'a, tada, tada, jest zainstalowany. Zamykamy i wychodzimy z gry. I teraz sobie zainstalujemy te dwa mody, czyli znowu uruchamiamy okienko uruchom, sprawdzamy, czy mamy wybrany tutaj wpisany procent app data procent, klikamy OK i w folderze roaming znajdujemy folder kropka minecraft, wchodzimy do niego i w folderze kropka minecraft pojawił nam się folder mods. Pojawił nam się, gdy uruchomiliśmy właśnie Minecrafta z Forge'em. Także tutaj nam się stworzył ten folder mods. Wchodzimy do folderu mods i przerzucamy te dwa pliki do folderu mods. Tada, tada. Jest Simple Storage Network, jest jej w folderze mods. Zamykamy, jest zainstalowane i uruchamiamy launcher i sprawdzamy, czy mamy wybrany tutaj właśnie ten profil z Forge'em. Jeżeli nie, to oczywiście tutaj stąd wybieramy i klikamy play i czekamy, aż nam się uruchomi strona startowa gry. No i mamy okno startowe gry, wchodzimy w Options, wchodzimy w Controls i tutaj na dole mamy y, kontrolki dotyczące jej. To sobie tutaj przy Toggle Cheat Mode klikamy na przykład. To jest przykład, ja daję taki przykład, ale nie musicie oczywiście tego, możecie jakąkolwiek inną literkę, która Wam pasuje. Mi pasuje K, więc sobie tutaj ustawiam K, klikamy Done, Done i wchodzimy, tworzymy sobie nowy świat. Pozwalamy na cheaty, pozwalamy na bonusy. OK, OK i czekamy, aż nam się uruchomi świat. No i mamy tutaj świat, mamy, mamy, wchodzimy w E jak ekwipunek i tutaj mamy jej i na końcu jej nam pokazuje właśnie moda, którego zainstalowaliśmy i jak się to robi. Klikamy sobie i właśnie mamy tutaj pokazane, jak zrobić na przykład storage inventory, jak zrobić network master, potrzebujemy kwarcu i tak dalej, jak zrobić Request table, request, nie wiem, jak zrobić network cable i tak dalej, i tak dalej. Wszystko tutaj mamy pokazane, jak zrobić. Kable, różne takie rzeczy i upgrade'y. Także to wszystko się dowiecie, co i jak. No i sprawdźmy teraz, czy to działa, czyli tutaj sobie klikam teraz K, żeby sobie pobrać. To sobie weźmiemy Inventory Access Without. Ok, network i tylko jeden na świat. Nie, na network, na, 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 na cały y, pracujący storage. Ok. Storage request. Take. Dobra, weźmy sobie trochę tych kabli. I link cable. Inventory to network. Ok, dobra, weźmy sobie też tego parę. I tutaj jest items from, a, from, from inventory into network, a to inventory to, dobra, zobaczymy to i to. Ok. No i jeszcze jakieś by się nam przydały skrzynki, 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 chest. Ok. Weźmy sobie chest. No i też jeszcze by nam się przydało yy, jakieś itemy. Weźmy sobie birch logi, weźmy sobie szkła. To szkło jest mało widoczne, ale dobra. Weźmy sobie to. Yy, co jeszcze sobie weźmy? Weźmy sobie bedrocka, co tam możemy. I złoto jeszcze sobie weźmy. Ok, dobra. I stworzymy sobie mały network. Mały network, czyli tak, ustawimy sobie tutaj yy, to. <laughs> Cokolwiek to było, już nie pamiętam. I storage request table. Na to sobie postawimy. Tada! I jak na to klikniemy, to mamy tutaj dostęp do... Ej, coś mnie chce bić. Uciekaj, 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 uciekaj. Kurczę. <laughs> Options. Weź tu, nie, nie przeszkadzaj, Józef. No. E, mamy tutaj dostęp do e, networku, networka. Możemy sobie na przykład wrzucić do tego networka bedrock. Nie możemy sobie wrzucić. A dlaczego nie możemy sobie wrzucić? Bo nie ma się gdzie schować ten bedrock. Zatem y, ustawmy sobie tutaj na przykład skrzyneczkę y, i połączmy ją tak kablem link cable i kablem... Jezu, myślałam, że to znowu jest jakiś debil. Takim kablem. No gdzie się tutaj wciskasz? O, tak. I teraz mamy pustą skrzynkę.
I właśnie nie wiem, czy to też, to, czy to nam tu pozwoli wrzucić ten bedrock. Tak, widzicie? On już tutaj jest, mamy go tutaj wymienionego i on jest właśnie w tej skrzynce. Tada, on się schował tutaj do tej skrzynki. I możemy sobie postawić też inne skrzynki. Weźmy sobie tutaj też taki zielony i taki biały do tego. I jeszcze sobie zróbmy do tego i do tego i tutaj sobie, może nie ten, właśnie nie wiem, czy ten, ten chyba nie może być. Chociaż zobaczymy. Wrzućmy tutaj lapis. Zobaczymy, czy to działa. Nie, nie widać tego lapisu. Czyli, że to nie może być ten tutaj, tylko to musi być ten. I wrzućmy tutaj lapis i teraz jest. O. Także tutaj sobie musimy, yy, tutaj sobie wrzućmy szkło i yy, takie, i takie, i takie. Wszystko sobie tutaj możemy wrzucić. Ok. A tutaj jeszcze ten bedrock, smyk i ten bedrock jest w tamtej skrzynce. I teraz tak, tutaj można szukać sobie różnych rzeczy. Co możemy zrobić? Możemy zrobić deski takie. Nie, ale ja nie chcę brać tego. Yy, czyli tak, tutaj wyłączmy może deski. Nie, to nie tak. Yy, tutaj jej search, search enable, disabled. Dobra, birch. B. O, birch mamy tutaj. Ok. Ale jak byśmy chcieli zrobić tutaj z tym sort, sort by name. Hmm, hmm, hmm. E, jakbyśmy chcieli zrobić sobie tutaj, nie wiem jak. O, możemy sobie z tych tutaj zrobić pięćdziesiąt dziewięć, szesnaście. Teraz to sobie tutaj wrzucamy. Jakbyśmy chcieli zrobić, hmm, no nie wiem jak to, jak to połączyć. Powiem szczerze, że nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ale jak widzimy, może to jeszcze nie działa wszystko dokładnie yy, po prostu, ale jak widzimy, możemy sobie tutaj różne rzeczy porobić. Tu oczyszczamy. Clear search.
Stick, sticky mamy tutaj, ale jak to połączyć z tym? Może to jeszcze po prostu nie może się łączyć. No dobra, słuchajcie, no w każdym razie, jak widzicie, można tu sobie zrobić porządek ze skrzynkami i mieć wszystko w jednym miejscu i w ilości, jaką, i widzimy od razu, jakie ilości tego mamy. Także jako taki simple network to to jest faktycznie simple i, i działa. Także ja się z Wami żegnam i, i, i oczywiście łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie i zapraszam do oglądania wszystkich moich serii i zapraszam do, również na live'y. Także tymczasem trzymajcie się, pa pa pa, całusów sto dwa.